Instytut Lingwistyki przedstawia Angielski dwa zero.
Cześć, Magda Ali, Instytut Lingwistyki, seria Angielski dwa zero. Czas na Present Continuous w pięć minut. Czas teraźniejszy continuous, czyli ciągły. Skojarz sobie continuous z tym, jak relaksujący jest dźwięk przelewów, które ciągle wpływają na Twoje konto. Ciągle konto continuous. Użyjesz present continuous, kiedy chcesz powiedzieć o tym, co ktoś lub coś robi now. Teraz, teraz, teraz! Teraz. I to by było na tyle. Dziękuję, do widzenia.
That's all, folks.
Żartowałam, ale powiedzmy, że wyjaśniłam osiemdziesiąt procent teorii tego czasu. Present Continuous ma cztery zastosowania, ale nie kłamałam, mówiąc, że osiemdziesiąt procent już za nami. A teraz budowa zdania. Podmiot, czyli jakaś osoba, odmiana to be plus czasownik z ing. Czyli jedyne, co musisz zapamiętać, to odmiana to be, bo wrzucasz czasownik i dodajesz zawsze końcówkę z ingiem. A pamiętasz odmianę czasownika to be, czyli być? Jeśli nie, polecam obejrzeć Dzień Świra.
I am.
No wiem, I am.
You are.
You are. No sam powiem.
Ale nie mówisz. To be or not to be.
Dobra, może to zły pomysł. Spójrz na to. Czyli jedyne, co musisz zapamiętać, to odmiana to be, bo wrzucasz czasownik i dodajesz zawsze końcówkę z ingiem. Ej, ale nie zasypiaj.
You talking to me?
I'm talking to you. A ty co robisz now? Niech zgadnę. You are watching my video. Oglądasz mój filmik. A teraz spójrz, co ona robi. Monica is dancing. Or maybe the turkey is dancing, I'm not sure. Monica tańczy, a może tańczy indyk. Nie jestem pewna. Mam dla ciebie coś jeszcze. He is moving the body. Nie ten gif, e, miał być ten. He is moving his body. On porusza swoim ciałem. A jak zbudować przeczenia? Po odmienionym czasowniku to be wystarczy dodać not. A w skróconej wersji wygląda to następująco. I'm not eating caviar at the moment. Nie jem teraz kawioru, co najwyżej szprota w oleju aromatyzowanym. You aren't scaring the monkeys in Honolulu at the moment. Nie straszysz małp w Honolulu teraz, co najwyżej straszysz gołębie w Szklarskiej Porębie. She isn't drinking champagne in a five-star hotel. Ona nie pije szampana w hotelu pięciogwiazdkowym. Co najwyżej pali papierosa przed McDonaldem w przerwie obiadowej. Drugie zastosowanie present continuous to wtedy, kiedy coś niekoniecznie dzieje się dosłownie w tej sekundzie, ale jest procesem, czyli ma charakter tymczasowy. Na przykład czytanie książki w końcu się skończy, albo budowa domu, miejmy nadzieję, że w końcu się skończy, albo jak robisz jakiś kurs czy odwyk, choć do tego ostatniego nie jestem taka pewna. I am building a house. Buduję dom. Nie w tej minucie, bo jak widzisz, gadam do ciebie, ale proces budowy trwa i kiedyś się skończy. Please God. Rambo is fighting the American system. Rambo walczy z amerykańskim systemem, ale w tym momencie akurat pije surowe jajka, co nie znaczy, że nie jest w trakcie walki. And you? Are you fighting the Polish government at the moment? Czy obecnie walczysz z polskim rządem?
Obecnie, niekoniecznie teraz, może teraz akurat kąpiesz się w wielkim jacuzzi zakupionym nie z pieniędzy podatników. Widzisz, jak łatwo stworzyć pytanie? Budujemy przez inwersję, to znaczy, że przestawiamy kolejność osoby i czasownika. Czyli odmieniony czasownik to be przeskakuje na początek zdania. Trzecie użycie present continuous, czyli kiedy ktoś zachowuje się inaczej niż zwykle i to nas irytuje. Albo po prostu jak jest odstępstwem od tego, co robisz zazwyczaj. Na przykład słyszysz zza ściany dziwne mlaskanie. What are they doing? Are they eating pizza? Co oni tam robią? Czy oni jedzą pizzę? Normalnie o tej porze wożą się po mieście. Do mówienia o tym, co robią zwykle, użyjesz present simple. They usually drive around the city at this time.
Normalnie o tej porze wożę się po mieście.
Normalnie o tej porze wożą się po mieście, ale do tego, co robią teraz, mimo tego, że jest to odstępstwo, użyjesz present continuous. They are eating pizza. Na przykład ktoś jest z reguły kulturalny i szarmancki, a dziś wychodzi z niego prosie. Why are you being such a pig today? Dlaczego dziś zachowujesz się jak jakaś świnia? Ale tylko dziś. Staszek usually drinks beer, but today he is drinking denaturat. Staszek zazwyczaj pije piwo, ale dzisiaj pije denaturat, bo nie jakaś celebracja. Czyli odstępstwo od normy. Czwarte zastosowanie present continuous jest bardzo irytujące, bo wychodzi na to, że służy do opisywania rzeczy zaplanowanych na najbliższą przyszłość. Czyli zaplanowałeś coś i już podjąłeś kroki w tym kierunku, coś tam zorganizowałeś. I'm helping my friend tomorrow. Jutro pomagam mojej przyjaciółce. Już mamy przygotowaną listę. She is burying her husband and her boss. Ona zakopuje swojego męża i szefa. Łopata leży już w bagażniku. A, i obiecała mi pomóc jeszcze z dziećmi. She is selling her children on Allegro. Ona sprzedaje swoje dzieci na Allegro. Next, we are driving to Monaco. A następnie jedziemy do Monaco. Już mamy wypożyczonego e, błękitnego kabrioleta. And you? What are you doing at the weekend? A ty co robisz w weekend? I zmieściłam się w tych pięciu minutach, ale na końcu krótkie podsumowanie. Present continuous, czyli to, co robisz dokładnie teraz. Trwa proces robienia czegoś, na przykład budowa domu, ale w tym momencie niekoniecznie to robisz. Trzy. Odstępstwa od normy. I cztery. Zaplanowane wydarzenia, czyli znaczenie przyszłe. That's all, folks. Zasubskrybuj ten kanał, komentuj i lajkuj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Warto uczyć się języków, dlatego przygotowaliśmy specjalny kurs wideo, z którego dowiesz się, w jaki sposób możesz robić to szybko, przyjemnie i bez nudnych i znienawidzonych przez mózg metod. Tymi metodami nauka języka w parę miesięcy nie będzie dla Ciebie niczym nadzwyczajnym, a co najlepsze, ten kurs kupisz w cenie niższej niż kwota, jaką przeznaczyłbyś na bilet do kina dla jednej osoby. Brzmi nieźle? Kliknij link w opisie i ucz się z Instytutem Lingwistyki już teraz.